Dlaczego? Kurwa! Dlaczego?
Partnerzy kanału: TIG Lab, Optrel Swissmade, Sturmer Maszyny.
Na język cisną się nam te brzydkie słowa, zwłaszcza jak zaczynasz, bo jak już troszeczkę masz doświadczenia, to wiesz, z czego to wynika, ale jeśli dopiero zaczynasz uczyć się spawać, no to niestety te słowa dlaczego bardzo często wystąpią u Ciebie podczas spawania, podczas nauki spawania aluminium. Tutaj mamy taki fragment właśnie, który przespawałem w ten sposób, <clears throat> który częstokrotnie na pewno u Ciebie się zdarza. Co jest tego główną przyczyną? Bo jest kilka takich przyczyn, ale jedną z ważniejszych przyczyn tego jest zanieczyszczona elektroda, a pomimo tego zanieczyszczenia kontynuujesz dalej spawanie. Jeśli spawamy aluminium, zresztą jeśli spawamy w prądzie D C stal czarną czy nierdzewną, to tak samo to ma znaczenie ogromne, a jeśli spawamy aluminium, to w pewnym momencie, jak Ty dotkniesz swoją elektrodą drutu, albo chociażby między jeziorko a łuk spawalniczy, między jeziorko a elektrodę w łuk spawalniczy podasz drut, ten drut gdzieś tam się rozpryśnie i osadzi się na Twojej elektrodzie, to ona zaczyna właśnie wyglądać w ten sposób i jej w trakcie spawania już praktycznie nie ma szans uratowania. Gdzieś tam minimalny, niewielki kontakt, takie delikatne zaskwierczenie, jeszcze można sobie gdzieś tam przeciągnąć spoinę i spróbować tą elektrodę oczyścić, ale to także jest mało prawdopodobne, że nam to wyjdzie. Najczęściej ta elektroda będzie w coraz gorszym stanie, będzie wyglądała jakby na swojej powierzchni została zamoczona w wodzie, a następnie zanurzona w cukrze. Takie kryształki cukru się pojawią, taki, taka kuleczka z takich właśnie kryształków, które są stopem aluminium z Twojego drutu spawalniczego pomieszanego właśnie z tym wolframem, który znajduje się w elektrodzie. I coś takiego spowoduje taką ogromną kulę, taką kluchę na czubku elektrody, która uniemożliwia praktycznie całkowicie spawanie. Tak jak teraz możesz zauważyć, ja tu spawam, pomimo tego zanieczyszczenia elektrody, ciągnę dalej tą moją spoinę i to wygląda chyba nawet gorzej, niż abyśmy migiem spawali. Cały czas pryska, cały czas skwierczy, cały czas widać te odpryski na boki lecące, a przy okazji nasza spoina jest niesamowicie okopcona. A co do tego, a do tego jeszcze należy dołożyć to, że w tym momencie aluminium jest najbardziej toksyczne, jeśli chodzi o spawanie, bo w tym momencie wygeneruje się bardzo dużo dymów, bardzo dużo oparów ze względu na kontakt elektrody z naszym aluminium. To można by porównać w tym momencie, nawet zapach jest podobny, można by porównać do spawania aluminium migiem. Zaczyna się kopcić, dymić, Odprysków jest pełno i nic z tym nie jesteśmy w stanie zrobić. Jedyne, co można zrobić, to za każdym razem, ale dosłownie za każdym razem, jak swoją elektrodę zamoczysz w materiale albo elektrodą dotkniesz drutu spawalniczego, każdorazowo trzeba ją obciąć, zaszlifować, zrobić kuleczkę na jej czubku od nowa, żeby ona za każdym razem tak wyglądała. I to, że Ty zaczynasz i Tobie się może wydawać, że to jest praktycznie niemożliwe, bo to trzeba cały czas robić za każdą spoiną, to to jest błędne myślenie. Ja na początku, jak zaczynałem się uczyć spawać, to także notorycznie gdzieś tam zanurzałem elektrodę w materiale, bo nie byłem w stanie utrzymać tej wysokości, ręce się trzęsły, gdzieś tam tym drutem sobie szturchnąłem elektrody i było po spawaniu. Trzeba ją od nowa obciąć, zaszlifować, zrobić kulkę i tylko na takiej elektrodzie można spawać. I profesjonaliści są w stanie potwierdzić, że jak raz zaszlifujesz sobie elektrodę, zwłaszcza złotą, bo zielona się bardzo o wiele szybciej wytapia, ale złotą na przykład jak zaostrzysz, zaokrąglisz czubek, to na takiej elektrodzie, jak masz dobry tydzień, to można praktycznie cały tydzień spawać i ona będzie cały czas tak wyglądała. Ona musi w ten sposób wyglądać, jeśli chcesz poprawnie spawać aluminium.